Witam w drugim odcinku i bez owijania w bawełnę zaczynamy. Co sądzicie, jak po niemiecku brzmi czasownik wyglądać? Aussehen. Beispiel. Sie sieht heute toll aus. Czyli ona wygląda dzisiaj świetnie. Wysiadać to aussteigen. Beispiel. Wo soll ich aussteigen? Czyli gdzie powinienem wysiąść? Po polsku byśmy bardziej to przetłumaczyli, gdzie mam wysiąść? Pamiętajcie, że czasownik sollen bardzo często oznacza również polskie mieć, co mam zrobić, co mam powiedzieć, co mam załatwić. To używajcie tego czasownika sollen. Kąpać się. Baden. Beispiel. Wir haben im See gebadet. Czyli kąpaliśmy się w jeziorze. Pamiętajcie, że im See to jest w jeziorze, a in der See to będzie w morzu, ponieważ morze ma rodzajnik żeński die See, częściej używane das Meer, ale również die See, a der See to jest jezioro. Dziękować komuś za coś. Sich bedanken. Beispiel. Sie bedankte sich bei mir für die Hilfe. Czyli ona mi podziękowała za pomoc. Jak widzicie, przy celowniku komu czemu jest przyimek bei, no i za przyimek für. Obsługiwać na przykład klientów gdzieś w sklepie to bedienen. Beispiel. Sie bedient die Kunden im Biergarten. Czyli ona obsługuje klientów w ogródku piwnym. Wypoczywać to ausruhen. Beispiel. Du musst am Wochenende ausruhen. Czyli Musisz odpocząć w weekend. Włączać jakiś sprzęt to einschalten. Beispiel: Schalte den Computer ein. Czyli włącz komputer. Wsiadać do jakiegoś auta albo do jakiegoś pojazdu to einsteigen. Beispiel: Sie stieg in sein Auto ein. Czyli ona wsiadła do jego samochodu. Stieg to jest od czasownika steigen, druga forma, czyli preteritum, czas przeszły. Piec to backen. Beispiel: Ich habe Käsekuchen gebacken. Czyli upiekłem sernik. Często Niemcy zamiast gebacken mówią po prostu gemacht, że zrobiłem. Budować to bauen. Beispiel: Die Kirche wurde im zwölften Jahrhundert gebaut. Czyli ten kościół został zbudowany w dwunastym wieku. Zobaczcie, jest to pasyw, strona bierna, wurde i trzecia forma gebaut. A w dwunastym oczywiście liczebnik porządkowy, im zwölften. Znaczyć coś to bedeuten. Beispiel: Was bedeutet das Wort? Czyli co znaczy to słowo? Zaczynać coś to anfangen albo beginnen albo starten. Beispiel: Wann fängst du das Studium an? Czyli Kiedy zaczynasz studia? Dostać coś to bekommen. Beispiel: Ich habe die Lohnerhöhung bekommen. Czyli dostałem podwyżkę. Chodzi o pensję. Tutaj mamy dwa wyrazy: Lohn, czyli pensja, i Erhöhung, czyli podwyżka. Zauważyć coś to bemerken. Beispiel: Ich habe den Fehler nicht bemerkt. Czyli nie zauważyłem tego błędu. Donosić o czymś, chodzi o gazety, o jakieś media. Berichten. Beispiel: Die Zeitung berichtete über seine Krankheit. Czyli gazeta donosiła o jego chorobie. Zajmować się czymś to sich beschäftigen. Beispiel: Sie beschäftigt sich mit dem Kochen. Czyli ona zajmuje się gotowaniem. Opisywać coś to beschreiben. Beispiel: Können Sie den Dieb beschreiben? Czyli czy może pan opisać tego złodzieja? Spieszyć się gdzieś, w jakieś miejsce to sich beeilen. Beispiel: Beeile dich. Czyli pospiesz się.
Założyć jakąś firmę albo jakieś przedsiębiorstwo to gründen. Beispiel: Die Firma wurde in gegründet, czyli ta firma została założona w, no i tam możecie podać oczywiście jakieś miasto albo no miasto najczęściej jakieś, albo miejsce. Wurde gegründet to oczywiście jest strona bierna. Obrażać kogoś, obrazić to beleidigen. Beispiel: Er hat mich beleidigt. Czyli on mnie obraził. Korzystać z czegoś to benutzen. Beispiel: Darf ich das Bad benutzen? Czyli czy mogę skorzystać z łazienki? Uwzględniać coś, na przykład koszta albo jakąś tam sytuację. Berücksichtigen. Beispiel: Du musst die Übernachtung berücksichtigen. Czyli musisz uwzględnić nocleg. Postanowić coś zrobić to beschließen. Beispiel: Er beschloss, die Arbeitsstelle zu wechseln. Czyli on postanowił zmienić stanowisko pracy. Zdawać jakiś egzamin na przykład to bestehen. Beispiel: Ich habe die Prüfung bestanden. Czyli zdałem egzamin.
I ostatni dzisiaj czasownik. Przeznaczyć pieniądze na coś na przykład. To bestimmen. Beispiel. Ich bestimme dafür hundert Dollar. Czyli przeznaczę na to sto dolarów.